Luko, taka frustracja, złość po odpadnięciu z Pucharu Polski już opadła?
Tak, opadła, no wiadomo, zależało nam na zwycięstwie, bo chcieliśmy napisać fajną historię w pucharze, ale niestety się nie udało i musimy się aktualnie skupić na jutrzejszym meczu z Legią, bo jedziemy do Warszawy po trzy punkty.
Odpadamy z Pucharu Polski, ale wcześniej w lidze w przekonywujący sposób pokonujemy G K S Katowice. Na pewno też sporo pozytywów można wynieść z gry, e, z tego meczu z Radomiakiem, mimo że grało wielu zawodników, e, którym brakowało minut w tym sezonie. Wiemy też, że mnóstwo nowych nazwisk, aż czternaście nowych twarzy jest aktualnie w, w szatni w porównaniu do poprzedniego sezonu. Czy ty zatem e, zauważasz rozwój tej drużyny i taki postępujący proces zgrywania się?
Uważam, że z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej. Zresztą widać było na przykładzie meczu z Katowicami, że po prostu wyglądamy coraz lepiej i mam nadzieję, że te następne mecze będą tylko to potwierdzały i będziemy kolejne mecze wygrywać.
Dużo zmian w szatni, ale też ten sezon trochę zmienił twoją rolę w drużynie, ponieważ e, trener widzi cię i jako lewoskrzydłowego, i jako lewego obrońcę gdzieś tam w zastępstwie za Erika. Tak grałeś z Gieksą chociażby na skrzydle, a teraz z Radomiakiem na lewej obronie. Wiadomo, że zagrasz tam, gdzie, gdzie, gdzie cię trener wystawi. Natomiast tak po ludzku, po piłkarsku, gdzie ty się po prostu czujesz lepiej?
Znaczy ta lewa strona po prostu jest moją pozycją i uważam, że czy na lewym skrzydle, czy na lewej obronie sobie poradzę i to tak naprawdę zależy od trenera i od przeciwnika i w jakim meczu na mnie chce postawić, tam ja po prostu wyjdę i dam z siebie wszystko i pokażę swoje umiejętności.
Ale wolisz jako skrzydłowy, czy się rozpędzać gdzieś tam z, z lewej obrony? Wiadomo, że tak już z przymrużeniem oka o to pytam.
Chyba jednak skrzydło, ale tak jak powiedziałem, tam gdzie trener mnie widzi, tam po prostu wyjdę i dam z siebie wszystko.
Okej, od Legii w tabeli dzielą nas tylko trzy punkty, jedziemy teraz do Warszawy. Pewnie nie dostaniemy tyle inicjatywy jak w tych poprzednich meczach, pewnie nie będą nam chcieli oddać piłki, zatem jakiego spotkania ty się spodziewasz w Warszawie?
Na pewno będzie to ciężkie spotkanie, nie ma co ukrywać, Legia jest to bardzo dobry zespół, ale tak jak już wcześniej wspominałem, musimy się skupić przede wszystkim na sobie i szukać swoich okazji i być skutecznym, co się nie udało w meczu z Radomiakiem i po prostu zwyciężyć to spotkanie.
Dziękuję.
Dziękuję.